Podsłuchawszy rozmowę teścia z teściową, Natalia zemdlała, ale potem poszła do notariusza, aby przygotować dla wszystkich niespodziankę. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania historii. Natalia Nowak zatrzasnęła drzwi mieszkania przy ulicy Chmielnej z niemal niewidocznym westchnieniem. Klucz przekręcił się w zamku, a ona z zamkniętymi powiekami pozwoliła, by cisza przesączyła się przez każdy zakamarek jej myśli, ukazując niepokój, który nosiła w sobie od tygodni. Na konsoli przy wejściu leżała kartka, mała, złożona trzykrotnie, jakby sam jej rozmiar miał zminimalizować wagę wiadomości. Spotkanie dziś o osiemnastej G L. Podpis jedno samotne L. Wibrował w umyśle Natalii jak echo niechcianego pytania. Kim była Liliana Kowalczyk? Skąd się wzięła w życiu Andrzeja Wiśniewskiego? A może myśl ta ukłuła ją jak cierń? Była tam od dawna, ukryta za zasłoną jego pozornej przejrzystości. W korytarzu szafa z płaszczami stała w równym szeregu. Każdy wieszak przypominał jej obowiązki, których nigdy nie wybrała. Dotknęła palcami granatowej sukienki, pozostałości po przyjęciu, na którym uśmiechała się na pokaz. Materiał był zimny, obcy. Zniecierpliwiona odsunęła ją na bok. Na zegarze ściennym wskazówki groźnie przesuwały się ku osiemnastej. Nagle rozległ się dzwonek. Serce Natalii zabiło szybciej, jakby przeczuwając, że to, co za chwilę się wydarzy, zmieni bieg jej życia. Schylając się po torebkę, coś wypadło z kieszeni. Niewielki kartonik. Podniosła go automatycznie. Mieczysław Kowalski, księgowość i audyt. Pamięć wróciła natychmiast. Biuro, sterty dokumentów, Andrzej z wyrachowaną dokładnością analizujący każdą złotówkę wydaną na wesele, na podróż poślubną, na wspólne życie. Audyt finansowy był dla niego oczywistością. Ale czy ktoś kiedykolwiek odważył się przeprowadzić audyt ich uczuć? W myślach Natalia przesuwała obrazy z ostatnich miesięcy, jak przewracane kartki zbyt ciężkiej książki. Sprawdziłaś kwartalny bilans? Pytał Andrzej, nie odrywając wzroku od laptopa. Jeśli nie zajdziemy w ciążę do końca przyszłego miesiąca, musimy zrewidować nasze plany, oświadczał chłodno, jakby chodziło o zakup nowego samochodu. Nigdy nie pytał, czy jest szczęśliwa. Pytał tylko, czy jej emocje mieszczą się w akceptowalnym zakresie jego planu na życie. Wśród tych wspomnień jedno wybiło się z ciemności. Spotkanie w hali Mirowskiej. Mężczyzna o imieniu Wojciech Nowicki. Jedna noga amputowana, ale jego spojrzenie.
Jego głos były silniejsze niż wszelkie ograniczenia fizyczne. Przyjął od niej kremówkę z prostą, szczerą wdzięcznością. W jego obecności Natalia po raz pierwszy od dawna poczuła coś więcej niż obowiązek. Poczuła życie, którego nie dało się zaplanować. Patrząc teraz na kartkę z inicjałem L, czuła, jak pytania, które do tej pory spychała na margines, wyrastają w niej z brutalną siłą. Dlaczego Liliana zostawia anonimowe wiadomości? Co naprawdę łączy ją z Andrzejem? Czy on sam nie traci kontroli, której tak żarliwie bronił? Natalia poprawiła pasek torebki na ramieniu. Zeszła po schodach, ignorując skrzypiącą windę, zdeterminowana, by każdy krok oddalał ją od życia podporządkowanego cudzym oczekiwaniom. Kiedy wreszcie stanęła przed drzwiami wyjściowymi, zatrzymała się na moment. Czuła w żyłach pulsujący rytm tajemnicy. Czuła własne serce. Nie tabelkę, nie grafik, lecz coś dzikiego, niesfornego, prawdziwego. Jej ręka zawahała się na klamce. Przez ułamek sekundy wydawało się, że usłyszała własny szept, cichy, ledwie wyczuwalny. Teraz albo nigdy. Rozdział kończył się na progu decyzji, a za drzwiami czekał świat, w którym już nic nie miało być takie jak wcześniej. Natalia pchnęła drzwi kawiarni pod orłem z ostrożnością, jakby trzymała w rękach coś kruchego, łatwego do zniszczenia. Czuła, jak każdy krok odbiera jej pewność, ale nie zawahała się. Pomiędzy stolikami z mozaikowych płytek, na których zatrzymały się ślady dawnych rozmów i niezamkniętych spraw, usiadła przy małym, okrągłym stoliku. Biała porcelanowa filiżanka czekała. Była osiemnasta. Punktualnie. Liliana Kowalczyk weszła zdecydowanym krokiem. Skórzane buty wydały głuchy stukot na starych deskach podłogi. Bez chwili wahania podeszła do stolika Natalii i wyciągnęła rękę. Dziękuję, że przyszłaś, Natalio, powiedziała cicho, ale pewnie. Natalia zawahała się przez ułamek sekundy, zanim podała jej dłoń. Dotyk był chłodny, stanowczy. Odsunęła delikatnie czarny szal, jakby próbowała ukryć niepokój, który zaciskał jej gardło. Nie jestem pewna, czy powinnam tu być, mruknęła, unikając spojrzenia Liliany. Dlaczego tylko L w wiadomości? Dlaczego ta cała tajemnica? Liliana pochyliła się lekko do przodu. Jej spojrzenie było jak ostrze, precyzyjne i nieuniknione. Nazywam się Liliana Kowalczyk, powiedziała cicho. Znam twojego męża od lat. Zwierzał mi się z rzeczy, o których jestem pewna, nie masz pojęcia.
W chwili, gdy te słowa zawisły w powietrzu, drzwi boczne kawiarni uchyliły się. Do środka wszedł mężczyzna opierający się na muletach. Mimo fizycznej słabości, jego obecność była uderzająca. Oczy, ciemne jak głęboka noc, prześlizgnęły się po wnętrzu, aż zatrzymały się na Natalii. Liliana skinęła lekko głową w stronę nieznajomego. To Wojciech Nowicki, powiedziała półgłosem. Był świadkiem wielu rozmów, które prowadziłam z Andrzejem. Czasami słyszał rzeczy, które nie powinny pozostać tajemnicą. Wojciech odpowiedział cichym, niemal niedostrzegalnym skinieniem głowy. Natalia poczuła, jak serce jej przyspiesza. Kim był ten człowiek? Dlaczego ktoś taki miałby wiedzieć więcej o jej mężu niż ona sama? Przełknęła ślinę, czując suchość w ustach. Jak śmiesz twierdzić, że znasz mojego męża lepiej ode mnie? Zapytała ostro, choć głos jej zadrżał. Liliana nie odwróciła wzroku. Bo naprawdę się o niego troszczę, odpowiedziała spokojnie, z nutą smutku. I, choć może ci się to wydawać dziwne, troszczę się też o ciebie. Słowa zawisły ciężko między nimi. Natalia uśmiechnęła się krzywo, bez radości. Muszę to zrozumieć, powiedziała niemal szeptem. Więc zrozum, odparła Liliana, rozsiadając się wygodniej i upijając łyk herbaty. Andrzej planował podzielić wasze mieszkanie. Chciał zabezpieczyć przyszłość dziecka, które spodziewa się z inną kobietą. Cisza, która nastąpiła po tych słowach, była niemal namacalna. Natalia poczuła, jakby cała krew odpłynęła jej z twarzy. Spojrzała na Wojciecha, szukając w jego oczach potwierdzenia, zaprzeczenia, czegokolwiek. To wtedy Wojciech odezwał się po raz pierwszy. Głos miał niski, szorstki, ale w jego tonie pobrzmiewała łagodność. A nie wszystko, co dobrze zaplanowane, jest uczciwe, powiedział ledwie słyszalnie. Natalia wbiła w niego spojrzenie. Co masz na myśli? Zapytała drżącym głosem. Wojciech oparł dłonie na uchwytach kul, jakby potrzebował wsparcia nie tylko ciała, ale i duszy. Opowiem ci, odrzekł powoli, ale musisz obiecać, że wysłuchasz mnie do końca, bez przerywania. Milczenie rozciągnęło się między nimi, niecierpliwe i ciężkie. Natalia skinęła głową, choć w głębi duszy czuła się tak, jakby balansowała na krawędzi czegoś, czego nie mogła już zatrzymać. Liliana nachyliła się jeszcze bliżej, jej głos był teraz niemal szeptem, bardziej dla duszy niż dla uszu. Andrzej mówił o bezpieczeństwie finansowym dla tego dziecka, szepnęła. Ale dla mnie bezpieczeństwo to wolność od manipulacji, wolność wyboru, wolność kochania bez kalkulacji.
Słowa te przecięły serce Natalii jak zimna stal. Wewnątrz niej coś pękło, napięta siatka złudzeń, misternie tkana przez lata. Po raz pierwszy od dawna poczuła coś, czego nie umiała jeszcze nazwać. Być może była to wściekłość, może rozpacz, a może pierwszy oddech prawdziwej wolności. Siedzieli w milczeniu, a Natalia wiedziała, że jej życie właśnie zmienia kierunek. Decyzja była już niemal podjęta. Nie zamierzała dłużej pozwalać, by ktoś planował za nią każdy ruch. Musiała wiedzieć więcej. Musiała wiedzieć wszystko. A teraz... Teraz musiała przygotować się na to, co nadejdzie. Po powrocie do mieszkania Natalia nie zatrzymała się ani na chwilę. Kroki prowadziły ją prosto do starego biurka stojącego w kącie, niemal zapomnianego w codziennym pośpiechu. Otworzyła szufladę, gdzie od lat spoczywały dokumenty, których znaczenie wydawało się niepodważalne. Wśród pożółkłych akt znalazła ten jeden, akt własności mieszkania, podpisany jej ręką, ręką Andrzeja i obojga ich rodziców. Przez lata był symbolem bezpieczeństwa. Teraz stał się dowodem jej zniewolenia. Patrzyła na niego długo, nie czując już ciepła wspólnych planów, a chłód obowiązku narzuconego bez pytania o zgodę. Bez dłuższego namysłu sięgnęła po telefon i napisała krótką wiadomość do Wojciecha: „Musimy porozmawiać dziś”. Odpowiedź przyszła niemal natychmiast: „Jadę”. Kiedy zjawił się w drzwiach, Natalia była już gotowa. Stała przy stole, trzymając w dłoniach biały, starannie zaklejony kopertę. Jej ruchy były precyzyjne, bez cienia zawahania. „Co to jest?” zapytał Wojciech, zatrzymując się w progu. W jego głosie pobrzmiewało napięcie. „Darowizna”, odpowiedziała, patrząc mu prosto w oczy. Jej głos był spokojny, ale w głębi drgało coś, czego jeszcze sama nie potrafiła nazwać. „Przekazuję ci moją część mieszkania, bez żadnych warunków”. Wojciech ściągnął brwi, a w jego oczach zamigotała niepewność. „Wiesz, co to oznacza?” Zapytał ostrożnie. W polskim prawie możliwe jest odwołanie darowizny w ciągu dwóch lat, jeśli pojawi się spadkobierca. Ktoś, kto zakwestionuje ten akt. Natalia zamknęła oczy na krótką chwilę, jakby chciała jeszcze raz sprawdzić własną determinację. „Znam ryzyko”, odparła.
Wolę walczyć o siebie, niż żyć w klatce wygody. Wojciech podszedł bliżej, przyglądając się kopercie, jakby ważył jej zawartość samym wzrokiem. Dlaczego ja? Zapytał cicho, niemal szeptem. Bo ty nie masz żadnego powodu, by mnie oszukać, odpowiedziała bez wahania. I wiem, że twoje życie nie zależy od układów i manipulacji. Nie dyskutował. Skinął głową i razem wyszli, zmierzając w stronę kancelarii notarialnej. Ich kroki odbijały się echem w pustych korytarzach, ale żadne z nich nie powiedziało ani słowa. Wszystko, co najważniejsze, było już powiedziane. W kancelarii usiedli przy masywnym, ciemnym stole. Notariusz czytał dokument powoli, z naciskiem na każde słowo. Artykuł cieść. Darczyńca i obdarowany oświadczają, że posiadają pełną zdolność do czynności prawnych, a darowizna następuje dobrowolnie, bez przymusu i błędu. Darowizna jest nieodwołalna, za wyjątkiem przypadków przewidzianych w przepisach dotyczących ochrony spadkobierców ustawowych. Notariusz spojrzał na Natalię, jakby oceniał nie dokument, ale ją samą. Rzadko spotykam klientów z taką determinacją, powiedział, a jego ton był wolny od rutyny. Natalia uśmiechnęła się lekko, bez triumfu. Czasami trzeba ryzykować, odpowiedziała. Podpisała dokument bez cienia zawahania. Atrament jeszcze nie zdążył wyschnąć, kiedy Wojciech przejął dokument do swoich rąk. Trzymał go tak, jakby ważył więcej niż samo mieszkanie, jakby trzymał kawałek jej odwagi. Podniósł wzrok, w którym błyszczało coś nieoczekiwanego, głębokie wzruszenie. Dziękuję, że mi ufasz, powiedział cicho. Nie zawiodę cię. Pożegnali się przy drzwiach krótkim uściskiem, w którym nie było miejsca na słowa. Było tylko zrozumienie. Późnym wieczorem Natalia usiadła na kanapie, tuląc do siebie dokument darowizny jak tarczę. Po raz pierwszy od wielu lat nie miała planu ani kalkulacji. Miała tylko siebie i wybory, których nikt za nią nie podyktował. A jednak w głębi duszy, pod spokojną taflą decyzji, rodziło się niepokojące pytanie. Czy Liliana naprawdę działała w jej interesie, czy może chroniła własne cele ukryte za maską troski? Myśl o możliwym spadkobiercy nie dawała jej spokoju. Ktoś, realny lub wymyślony, mógł w każdej chwili próbować podważyć to, co dziś uczyniła. A jednak, bez względu na przyszłość, wiedziała jedno. Dziś była autorką własnego kroku. Jej oczy zamknęły się ze zmęczenia, a w jej snach majaczyła wizja nowej walki, której jeszcze nie znała, ale której nie zamierzała się bać.
Andrzej wszedł do mieszkania punktualnie, tak jak zapowiedział, niosąc w rękach kilka kartonów. Jego ruchy były zorganizowane, precyzyjne, jakby wszystko dało się jeszcze uporządkować, jakby mógł odzyskać kontrolę jednym, dobrze przemyślanym gestem. Ale zatrzymał się gwałtownie, widząc Wojciecha opartego o regał, przeglądającego stare katalogi zusu, których Natalia nigdy nie miała odwagi wyrzucić. Co on tutaj robi? Warknął Andrzej. Jego głos był ostry jak szkło. Natalia powoli podniosła się z kanapy. Nie było w niej pośpiechu ani lęku. Teraz jest współwłaścicielem, odpowiedziała spokojnie, wskazując na Wojciecha lekkim ruchem dłoni. Karton wypadł z rąk Andrzeja. Stosy papierów, stare czasopisma i osobiste drobiazgi rozsypały się na podłodze z suchym szelestem. Zamarł. Jego wzrok natychmiast przyciągnął dokument leżący otwarcie na stole. Darowizna udziału w nieruchomości. Czarne litery, surowe i bezlitosne, zdawały się kpić z całego jego planowania. Wyciągnął rękę, jakby chciał zetrzeć te słowa z papieru, a może i z rzeczywistości, ale opuścił ją niemrawo po chwili. Przejechał drżącą dłonią po twarzy, próbując znaleźć w sobie choćby cień opanowania. To absurd, wycedził, jakby samo wypowiedzenie tych słów mogło zmienić ich znaczenie. Natalia spojrzała mu prosto w oczy z tym samym spokojem, którym podpisała akt darowizny. Wszystko zostało wpisane do księgi wieczystej, odparła. Andrzej otworzył usta, ale nie zdążył nic powiedzieć. Drzwi otworzyły się z cichym trzaskiem. Do środka weszła Liliana. Twarz miała bladą, a w dłoniach ściskała coś małego. Natalia zamarła, widząc test ciążowy, który Liliana niosła jak kruchą relikwię. Liliana zatrzymała się na środku pokoju, jej oczy były pełne paniki. Andrzej, ja... Zaczęła, ale głos uwiązł jej w gardle. Andrzej spojrzał na nią bez zrozumienia. Co to ma być? Zapytał ochrypłym szeptem. Liliana, jakby pozbawiona resztek siły, podała mu test. Noszę twoje dziecko, wyszeptała. W tamtej chwili coś w Andrzeju pękło. Wszystkie warstwy jego opanowania, cała starannie budowana fasada rozsypały się w drobny pył. Stał z testem w dłoni jak człowiek, który właśnie stracił grunt pod nogami. Wojciech odsunął się od regału i stanął tuż obok Natalii. Położył dłoń na jej ramieniu.
Jego dotyk był pewny, ciepły, jak deklaracja obecności, jak ciche przyrzeczenie. Nie jesteś sama, powiedział. Słowa wniknęły w serce Natalii jak balsam. Łzy napłynęły jej do oczu, ale tym razem nie były łzami bólu ani rozpaczy. Były łzami ulgi, łzami odrodzenia. Odwróciła się w stronę Andrzeja, który nadal stał oszołomiony. Twoje skrupulatne plany zawiodły, Andrzeju, powiedziała z siłą, której wcześniej w sobie nie znała. To mieszkanie już nie jest twoje. Ja też nie jestem twoją menedżerką życia. Andrzej cofnął się pół kroku, jakby każde słowo uderzało w niego z brutalną siłą. Otwierał i zamykał usta, ale nie potrafił znaleźć żadnej odpowiedzi. W ciszy, która zapadła, wszystko zostało powiedziane bez potrzeby dalszych wyjaśnień. Świat, który Andrzej próbował trzymać w ryzach, rozpadł się na kawałki. Natalia spojrzała na Lilianę. Widziała w niej kobietę, która również odważyła się postawić granice. Potem spojrzała na Wojciecha, człowieka, który swoją prostą obecnością przypomniał jej, czym jest lojalność. Przy blednącym świetle korytarza zrozumiała, że to nie był koniec, to był początek. Przyszłość była nieznana, ale po raz pierwszy od lat nie budziła w niej strachu. Była jak nieopisane płótno czekające na jej własne, wolne pociągnięcia pędzla. Obok Wojciecha odnajdywała siłę wyboru, którą jej odebrano. W oczach Liliany dostrzegała determinację kobiet, które nie zgadzały się na cudze plany, a w twarzy Andrzeja widziała swoje ostateczne zwycięstwo nad strachem.